Kapusta, zwykłe warzywo o niezwykłej mocy. Choć często traktujemy ją jako skromny dodatek do obiadu, jej właściwości lecznicze są naprawdę imponujące. W polskich domach kapusta od pokoleń była nie tylko składnikiem tradycyjnych potraw, ale też naturalnym środkiem na wiele dolegliwości. Jeśli podoba Ci się ten film, napisz w komentarzu, o jakim zielu chciałbyś zobaczyć kolejny odcinek. Każda sugestia jest dla mnie inspiracją. Dołącz też do naszej facebookowej grupy dla miłośników zielarstwa. Tam dzielimy się wiedzą, przepisami i doświadczeniami. Link znajdziesz w opisie filmu. Razem odkrywajmy moc ziół. Od wieków gości w naszych kuchniach, ale też w domowej apteczce. Wiesz, że świeża kapusta działa przeciwzapalnie, koi żołądek, a kiszonki wzmacniają odporność. To warzywo, które łączy w sobie tradycję i nowoczesną wiedzę o zdrowiu. Kapusta była stosowana przez nasze babcie na przeziębienia, bóle brzucha, a nawet na rany i opuchlizny. To prawdziwy skarb natury, bogaty w witaminę C, K i U oraz minerały niezbędne dla zdrowia. Zawiera także błonnik, który wspiera trawienie, a jej liście są pełne antyoksydantów, chroniących komórki przed stresem oksydacyjnym. Kapusta to także źródło kwasu foliowego, potasu i wapnia, które wspierają serce i układ nerwowy. Gdy boli żołądek, pół szklanki świeżego soku z kapusty raz czy dwa dziennie czyni cuda. Taki sok łagodzi podrażnienia, wspomaga regenerację błony śluzowej żołądka i może być pomocny przy wrzodach. Warto pić go regularnie, zwłaszcza w okresach osłabienia organizmu. Możesz dodać łyżeczkę miodu dla smaku. Nastawy, opuchlizny. Wystarczy rozgnieść liść wałkiem i przyłożyć do miejsca bólu. Taki okład z kapusty przynosi ulgę przy bólach reumatycznych, stłuczeniach czy obrzękach. Kapusta działa chłodząco i przeciwzapalnie, dlatego jest tak ceniona w domowych kuracjach. Owiń bandażem, zostaw na 2 godziny, poczujesz ulgę. Możesz powtarzać taki zabieg kilka razy dziennie, aż do ustąpienia objawów. To prosty, tani i skuteczny sposób, który nie wymaga specjalistycznych preparatów. A kiszona kapusta?
To prawdziwy domowy probiotyk, który wspiera florę bakteryjną jelit i wzmacnia odporność. Kiszonki są bogate w witaminy i enzymy, które poprawiają trawienie i pomagają organizmowi walczyć z infekcjami. Szatkuję, solę, ugniatam i zostawiam na kilka dni. To domowy probiotyk i źródło odporności. Warto jeść kiszoną kapustę regularnie, zwłaszcza w sezonie jesienno-zimowym, gdy nasz organizm potrzebuje dodatkowego wsparcia. Możesz ją dodawać do sałatek, zup czy po prostu jeść jako przekąskę. Pamiętaj tylko, kapusta może powodować wzdęcia. Jeśli masz wrażliwy układ pokarmowy, wprowadzaj ją do diety stopniowo i obserwuj reakcję organizmu. Osoby z problemami tarczycy niech unikają nadmiaru surowej. Dawniej liście przykładano także do piersi przy zapaleniu gruczołów mlecznych. Kapusta łagodziła ból i zmniejszała obrzęk, dlatego była polecana młodym mamom. To kolejny dowód na to, jak wszechstronne jest to warzywo. Kapusta, lekarstwo na żołądek, odporność i bóle stawów. Warto mieć ją zawsze pod ręką, bo jej zastosowań jest naprawdę wiele. Od kuchni po domową apteczkę. Naturalna moc kapusty. Subskrybuj i napisz, jeśli znasz inne domowe sposoby z kapustą. Podziel się swoimi sprawdzonymi przepisami i doświadczeniami. Razem możemy odkryć jeszcze więcej sekretów tego niezwykłego warzywa.